Problemy emigrantów, problemy grup wykluczonych społecznie i wiele innych to jedne z tematów, jakie podejmuje teatr społecznościowy.
In, in um, traditional theatre, you find a play, a play is written, and then you find performers to form the play.
Różnica między teatrem tradycyjnym i teatrem społecznościowym jest taka, że w teatrze tradycyjnym mamy jakąś sztukę i szukamy do niej aktorów, żeby ją zagrali.
With community theatre, you start with the people, you find the performers, and they make the play, which tells the rest of the world about their lives, their experiences, their creativity, their imagination.
Natomiast w teatrze społecznościowym jest odwrotnie. Najpierw wybieramy aktorów, wybieramy grupę, z którą, z którą chcemy pracować i później te osoby dzielą się swoimi historiami życiowymi, dzielą się tym, co jest dla nich ważne i piszemy wspólnie sztukę.
And through the process of making theatre, they learn about themselves and about other people, and it helps them and it helps the wider community, and it helps theatre because it makes theatre that's more relevant to people's lives.
Czyli my wszyscy tworzymy tą sztukę i potem ją wystawiamy. I dzięki temu teatry na całym świecie mogą się dowiedzieć na przykład o tym, co jest ważne dla danej społeczności w Anglii, dla danej grupy ludzi.
Czym jest teatr społecznościowy, mogliśmy się dowiedzieć podczas konferencji w Teatrze Grodzkim w Bielsku-Białej podsumowującej międzynarodowy projekt pod tytułem Coast – przekraczanie granic w teatrach społecznościowych, w którym wzięły udział instytucje z Niemiec, Holandii, Wielkiej Brytanii i Polski.
Uh, it is a very good field and thing that people can learn from each other.
Teatr społecznościowy to świetna przestrzeń, w której ludzie mogą uczyć się od siebie nawzajem.
They can go together to learn and to find something new, to discover something.
To przestrzeń, w której spotykamy się razem i odkrywamy prawdę o sobie.
And as well, it is a way of giving a voice, possibility of people to express their life, their uh, aspects and their perspectives.
To sposób, w jaki możemy oddać głos ludziom, by mogli wyrazić to, czym naprawdę żyją i opowiedzieć o swoich perspektywach. O przedstawieniu przygotowanym przez Teatr Grodzki opowiadała Maria Szejbal.
Zrobiliśmy spektakl o marzeniach, o tym, że każdy wykonując pracę codzienną, prasując, pisząc na komputerze, robiąc różne rzeczy, marzy o podróżach, marzy o niezwykłych rzeczach. A potem, kiedy jest już gdzieś daleko w świecie, zaczyna myśleć o swoim domu rodzinnym. Myślę, że to jest doświadczenie bardzo wielu Polaków, którzy wyjeżdżają za granicę, a potem myślą w Londynie, w Sydney, gdziekolwiek są na świecie o tym, co się dzieje u nich w domu. Że chowam rekwizyty.
Um, I've been running community theatre for thirty years, um, and I started ACTA in uh, nineteen eighty-five, so that's twenty-seven years, which seems like a very long time <laughs> to be making theatre with people.
Ja, ja osobiście zajmuję się teatrem społecznościowym od trzydziestu lat, a organizację ACTA prowadzę od dwudziestu siedmiu. Wydaje się to bardzo długi czas na zaangażowanie się teatrem społecznościowym, ale jest to jak najbardziej tego warte.